Witaj w kolejnym dniu z życia frografa. Dobra, jestem cały obładowany, bo dzisiaj jadę motocyklem. Może mnie nie przepizga bez rękawniku, ale potem ma być ciepło. Ale ładnie kni-, kwitnie sąsiadowi drzewko. Tam na biało. Znając życie, zakwitnie, przymrozi w poniedziałek i te wszystkie ee, kwiaty spadną. Dobra, montuję GoPro i wyjeżdżam grzać maszynę. Zaparkowałem, idę do pracy. Dzisiaj z pozytywnych informacji to jest to, że waga zleciała mi siedemset gramów w dół, czyli regeneracja podziałała. <clears throat> Aczkolwiek mam wrażenie, że jakiś wirus jest, ale nie mam objawów takich oficjalnych. Tylko właśnie było takie osłabienie organizmu. No ale dobra, robię teraz tak. Eee, dzisiaj robię trening, normalnie ten cięższy. Jem dwa i pół tysiąca kalorii, a jutro regeneracja znowu. A w niedzielę pewnie zrobię sobie spacer na bieżni, żeby się rozruszać. A wczoraj tak naprawdę zjadłem więcej niż dwa i pół tysiąca kalorii, ale to zaraz. Położę sobie tylko tak kask. Nagrywałem GoPro. Jestem ciekaw bardzo, jak wyjdzie właśnie jakość nagrania. To znaczy, nie oczekuję się takiej jakości jak tutaj, ale żeby chociaż było cokolwiek, nie? Jak jechałem. A potem może sobie, znaczy potem, w późniejszym czasie może sobie kupię tą, co wspominałem, albo jakiegoś D J I e, tego malutkiego jak GoPro, nie? Może będzie też fajnie nagrywało. Co prawda miałem i oddałem. Mogę zostawić. Pamiętacie tą pozycję na Forex, o której wspominałem? To jest właśnie to.
Praktycznie dobijam już do stu procent zysku. No. I tak to można kolejny dzień zaczynać. Jeszcze wyjdzie na to, że tak jak się obawiałem, że vlog koliduje mi e, z giełdą, to wyjdzie na to, że jeszcze mi przynosicie szczęście i właśnie e, lepiej mi będzie szło niż wcześniej. To by było dobre. To wtedy tym bardziej nie skończę vlogować. Jestem po pracy. Wczoraj wspominałem, nie, że jak się te prądy podepnie, to mięśnie są jak po takim ostrym treningu, czyli nawet mogą być zakwasy. Dzisiaj moje plecy płoną. Wiadomo, tatuator jest cały czas pochylony do przodu, więc te plecy trzymają nas w pionie, nie? No myślałem, że się popłaczę z bólu. Normalnie taki ból jak po bardzo ciężkim treningu pleców na siłowni. Normalnie jeszcze teraz, teraz mi się marzy położyć na łóżku i chwilę poleżeć. Takie mam po prostu takie spięte plecy, nie? No, także naprawdę to działa. Ale no źle zrobiłem, że dzisiaj podpiąłem, bo mogłem to zrobić jutro, jak jest sobota. Przez niedzielę bym jakoś sobie przechodził, a w poniedziałek to już wiadomo. Pakuję się, ubieram się i idę na motorek. Dzisiaj jest ostatni dzień ładnej pogody, na weekendzie już załamanie, dlatego jedziemy na przejażdżkę, żeby wykorzystać ten ciepły dzień w stu procentach. O, rozrabiaczki. To akurat Stitchuś yy, nie zrobił, tylko kotelaki i o, tam se siedzą dwa łobuzki.
Tak, gruby. Tak. Gruby, gruby. I tutaj jest córcia i synuś. O, Jasiu przyszedł. Nie spodziewam się jakichś super wyników o tam na tym diable, bo no po wczorajszych plątach myślę, że plecy osłabione, ale kto wie, kto wie, może regeneracja zrobiła też jakieś cuda, dlatego nagrywam tylko drążek, potem lecę sobie wszystkie ćwiczenia i pewnie pod koniec coś tam jeszcze może powiem, jak będę miał coś do powiedzenia. Co myślę o dzisiejszym podciąganiu? Wbrew pozorom mam wrażenie, że lepiej mi się podciągało dzisiaj niż w środę. Jak złapałem się drążka, to miałem takie wrażenie, że mam taką siłę w rękach i tak pyk w górę, nie? No nie da się tego opisać, po prostu czułem, że mam siłę, nie? Przynajmniej na to jedno podciągnięcie, że szło tak dynamicznie, nie? Myślę, że z półtorej raza bym jeszcze dał razy, w sensie, że w każdej serii bym dał radę z półtorej raza. Teraz pytanie, jak będzie w następnym tygodniu, bo myślałem robić w następnym tygodniu tak, że mm, robić pierwszą serię dwa, a potem dalej po jeden, nie? Ale zobaczę, bo jak będzie szło ciężko, to dalej zostawię po jednym jeszcze. E, może troszeczkę waga zleci, to też będzie działało na plus. I dopiero od drugiego tygodnia wrzucę sobie dwa, jeden, jeden, jeden. Dobra. Pompeczki były już porównywalne ze środą. Teraz zabieram się właśnie, ustawiam sobie poręcze do dipów i wrzucam dzisiaj deskę. Z dwie serie po trzydzieści sekund, ale niech core też się wzmacnia. <clears throat> Zainspirowałem się komentarzem pod filmem jednym, bo myślę, że to jest dobry pomysł, bo jak core się wzmocni, to będzie miało wpływ w sumie na praktycznie większość tych ćwiczeń, co tu wykonuję. Także dwie seryjki wleci zaraz po dipach.
To jest tak, dipy. Pierwsza seria, myślę sobie, ale fajnie wchodzi, raz, dwa, nie? Każda kolejna była przejebana i nie pod względem, że dziś ręce słabe, tylko dłonie. Dzisiaj zauważyłem też, jak jeździłem na motocyklu, że też strasznie mi drętwiały dłonie, jakbym miał tu niewyrobione mięśnie, zresztą gdzie się miały wyrobić, jak w pracy, mam delikatną pracę, więc te dłonie nie dostają obciążenia. I dlatego kiedy na dipach dostaję obciążenia, albo nawet trzymając kierownicę, gdzie jestem pochylony, nie? No to również czuję dyskomfort. Na szczęście idzie ładna pogoda, będzie czas na jazdę na kolarce, tam też jestem pochylony i ręce dociskam tutaj właśnie do kierownicy. Dipy, motocykl. Myślę, że z czasem to wszystko gdzieś tam wzmocni mi ten sektor i ten dłoni. Nie wiem, czy są jakieś ćwiczenia osobne, żeby to zrobić, ale myślę, że z czasem samo to się wzmocni. Przechodzę do deski. Pakuję się tu na bieżnię. Pyk, cyk. Start. Start. Cztery i pół. Do zobaczenia po wszystkim. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pyk. Nie wiem, czy, nie wiem, czy widać. Tak. Tu jest czterdzieści. Dobra. Idę montować i widzimy się jutro.